Michał Cichy, MMA.pl, a ze mną Karolina Kowalkiewicz, która już niedługo wraca do klatki UFC, do oktagonu. Karolina, na początek cię zapytam, czy już wiesz, jaka jest rywalka?
Nie, jeszcze nie znam rywalki, padło kilka potencjalnych nazwisk, ale to nie ode mnie zależy, która to będzie dziewczyna. Że tak powiem, czekam na rozwój wydarzeń i na jakiś konkret od UFC.
No, jak mówisz, nie, to nie od ciebie zależy, ale jakbyś miała sobie wybrać, jakby zadzwonili z UFC i Karolina, z kim chcesz walczyć, to jest jakaś zawodniczka?
Tak. Wydaje mi się, że to by było super zestawienie. Bardzo bym chciała zawalczyć z Jessicą Penne. Tak jak ja, jest weteranką. Jest po bardzo długiej przerwie, bo nie walczyła chyba od 4 lat. Ostatnie 3 walki, no też niestety przegrała. Ale jest naprawdę fajną, mocną zawodniczką i wydaje mi się, że to by była naprawdę fajna, ciekawa walka i fajne, ciekawe zestawienie.
A myślisz, że jest możliwe? Coś tam podpowiedziałaś UFC, że chętnie by z nią zawalczyła?
Nie, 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 nic nie podpowiadałam. Mówię, ja nigdy sobie nie wybierałam rywalek, raz tylko krzyczałam, że chcę walczyć z Asią o pas. A tak to zawsze czekam na ofertę od UFC.
Ja to w ogóle cię zapowiedziałem Karolina Kowalkiewicz, nie wiem, czy dobrze w ogóle zrobiłem, bo chyba już Zaborowska.
Zaborowska, w dokumentach Zaborowska już.
Jak będziesz w UFC występować pod nowym nazwiskiem, rekord 0-0 czy <laughs> Karolina Kowalkiewicz?
Wiesz co, nie wiem, wszyscy mi zadają to pytanie, a ja jeszcze nie wiem. Nie wiem, może wyjdę po prostu jako Polish Princess. <laughs>
<laughs> Bez nazwiska.
Karolina Kowalkiewicz, Zaborowska, nie wiem, zobaczymy.
Karolina, no troszkę cię nie widzieliśmy, męczyli cię strasznie i fani, i dziennikarze, kiedy wracasz. Właśnie powiedz mi, czy to cię mocno męczyło, że tak każdy dopytywał, kiedy wrócisz, jak tam zdrowie?
Nie, to mnie w ogóle nie męczyło, bardziej mnie <laughs> tak nawet, nie wiem jak nazwać, no może trochę wkurzało, jak się mnie ludzie pytali, czy dalej jestem w UFC, albo mi wręcz wmawiali, że UFC mnie zwolniło i to było takie no irytujące, bo nie wiem, raz, drugi, trzeci powiedziałam, że dalej jestem zawodniczką UFC, UFC mnie nie zwolniło, a oni jednak, a nie, chyba cię jednak zwolnili, chyba jednak jesteś zwolniona. Ale nie, dalej jestem w UFC.
No to bardzo się z tego powodu cieszymy. A powiedz mi tak, jak z tym twoim zdrowiem jest? Skoro cię to nie męczy, więc się zapytam, wszystko już jest w porządku, miałaś tą poważną operację, więc jak to na ten moment wygląda?
Wszystko jest bardzo dobrze, tak naprawdę już w lipcu było wszystko ok, w lipcu już się wszystko zagoiło.
Ale potrzebowałam sama dla siebie jeszcze takiej trochę dłuższej przerwy. No i to przyniosło efekty, bo naprawdę teraz jest fajnie. Po pierwsze czuję taki mega głód treningu, głód walki, treningi, chociaż w takich pokręconych warunkach sprawiają mi ogromną przyjemność i naprawdę ta przerwa dobrze mi zrobiła, zrobiła dobrze mojej głowie. Też mój organizm się bardzo zregenerował, także naprawdę, naprawdę jest fajnie.
No właśnie, płynnie przejdźmy do tych treningów, bo Shark Top Team obecnie nie działa, więc jak to wygląda u ciebie? Jak ty teraz? No na szczęście wyszłaś za mąż za trenera, więc chyba to nie jest problem z treningami.
No tak nie do końca, bo mąż nie chce mnie trenować. <laughs> Nie, ale tak pół żartem, pół serio, to dalej trenuję z moimi trenerami, trenuję z Emilem Grzelakiem, z Dawidem Gralką, z Dawidem Romankiewiczem, nie wiem, Romanek, przepraszam, cały czas przekręcam twoje nazwisko, trenuję dalej z Romankiem od zapasów, z Łukaszem robię dalej tarczę. I tak trenujemy w różnych miejscach, trochę wyjeżdżam, trenuję w innych klubach, jeżeli są otwarte, <laughs> bo teraz co chwila wszystko zamykają, kontrole wjeżdżają i po prostu nam utrudniają te treningi, jak tylko się da.
No właśnie, nawet wczoraj w moim klubie wjechała gruba ekipa Sanepid, kontrola <laughs> skarbowa, policja, wszystko, więc te kluby są mocne.
W Łodzi wczoraj było to samo, że robili naloty, tutaj naprawdę spisywali zawodników. No nie, to co się dzieje, to jest chore.
Ale powiem ci tak już tak ciekawostka, że trener mi powiedział, że przeszli wszystkie kontrole i treningi i tak będą działać, więc chyba jakichś podstaw prawnych nie ma za bardzo.
To dobrze, to dobrze, to dobrze, to dobrze.
Karolina, no może przejdźmy jeszcze właśnie do klubu.
Hej, powodzenia!
Tu Madzia Loska przed swoją walką dzisiejszą. Właśnie powiedz mi, tak jesteś trochę inspiracją też dla wielu zawodniczek. Czy jest tak, że często się do ciebie odzywają o jakieś porady na przykład?
Może nie często, ale czasami się odzywają.
A jak typujesz w ogóle walkę Madzi Loski dzisiaj? Bo widziałem, że rywalka ma mocne ciosy.
Ale wydaje mi się, że tam Madzia sklinczuje, przewróci i podda. <laughs>
Powiedz mi jeszcze tak, jak wygląda w ogóle teraz? Sama mówisz, że się wszyscy porozjeżdżali. Masz w ogóle okazję jeszcze z dziewczynami posparować teraz, czy na razie robisz samą technikę, jakiś drilla?
Tydzień temu byłam w Bydgoszczy, tam w klubie XYZ i miałam okazję trenować i sparować z Pauliną Kontną. To jest zawodniczka, która jeszcze walczy amatorsko, ale jest bardzo doświadczona w zapasach. 15 lat trenowała zapasy, startowała w zapasach, więc z nią zrobiłam kilka takich mocnych rundek parterowo-zapaśniczych i naprawdę bardzo fajnie mnie dociążyła.
Gdzieś za 2 tygodnie, na razie robię takie, jeszcze, że tak powiem, luźniejsze sparingi, mocniejsze te parterowo-zapaśnicze, gdzieś za 2 tygodnie będę tutaj ściągała dziewczynę albo być może wyjadę, żeby właśnie już robić takie pełne, pełne rundki MMA.
Teraz mi tak przyszło na myśl, jesteśmy w Hiltonie, tutaj praktycznie wszystkie gale MMA się teraz odbywają, ale odbywają się też takie nie do końca MMA i mnie ciekawi, jak ty patrzysz teraz na to, co tu się dzieje w tym MMA, że walki celebrytów są coraz bardziej popularne, powstają 4 nawet organizacje na ten moment nowe, w którym będą walczyć celebryci. I jak to patrzysz jako sportowiec na to wszystko?
Jeżeli rozpatrujemy takie gale jako takie widowisko show, to nie jest gala sportowa, to jest show, no okej. Ale no, nie nazywajmy tych showmenów sportowcami, bo to jest krzywdzące dla ludzi, dla sportowców, którzy poświęcili temu całe życie, którzy poświęcili temu zdrowie, którzy trenują od lat i porównywanie takiego zawodnika do takiego showmana czy showmanki, to jest moim zdaniem krzywdzące.
No właśnie, a powiedz mi, jak to wygląda na przykład, jak niektórzy zawodnicy krytykują Fame MMA, a później ich widzę na przykład w narożniku albo trenują tych celebrytów. Myślisz, że no trochę się to wtedy nie kłóci?
Kłóci i nie kłóci. Ja mówię, jeżeli rozpatrujemy to jako takie widowisko rozrywkowe, rozrywka, fajnie. Pomagam, nie wiem, pomagam jakiemuś nie zawodnikowi, pomagam jakiemuś showmanowi przygotować się do takiej gali, no okej, ale nie nazywajmy tego sportem.
Dobra, to wróćmy może do sportu i do twojej walki. Rozumiem, że termin czerwiec, lipiec to jest taki najbliższy, w którym możesz walczyć.
Mam konkretną datę, nie mogę jej na razie jeszcze zdradzić. Powiem tylko, że jest to druga połowa czerwca.
Dobra, Karolina, to może pogadamy, jak już będziesz znała swoją rywalkę trochę dłużej. Dziękuję ci bardzo za poświęcony czas, no i czekamy na ogłoszenie.
Dzięki wielkie.